Szanowni Państwo, czy dojdzie do tego, że służby i policja będą mogły w sposób niejawny przeszukać mieszkanie, samochód bez wiedzy właściciela? Stawiamy znak zapytania, ale takie właśnie przepisy są opracowywane obecnie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Toczy się proces legislacyjny kodeksu pracy operacyjnej funkcjonariuszy Policji, służb dotyczący właśnie zasad pracy operacyjnej. I to jest dobry kierunek, żeby to usystematyzować. Natomiast to, co nas martwi głęboko, to pojawiający się pomysł właśnie z niejawnym przeszukaniem mieszkania, z przeszukaniem samochodu. Szanowni Państwo, to wydaje się zbyt daleko idące uprawnienie, które rodzi bardzo duże ryzyko nadużycia. Oczywiście jesteśmy za tym, żeby generować zaufanie względem funkcjonariuszy, zaufanie względem policji, zaufanie względem prokuratury, bo to świadczy o sile państwa, więc nie chcemy tego zaufania podkopywać. Ale to, co jest niestety doświadczeniem historycznym naszego państwa, to zdarzające się regularnie nadużycia ze strony polityków, którzy wywierają presję na funkcjonariuszy i niektórzy tej presji ulegają, żeby nadużywać władzy. Taka okoliczność, w której się w sposób niejawny wchodzi do mieszkania, przeszukuje samochód, no rodzi niestety ryzyko podrzucenia jakichś materiałów obciążających, ułatwienia sobie sprawy. No, możemy niestety sobie wyobrazić, co by było, gdyby to była sprawa związana z politykiem i gdyby się pojawiła chęć nadużycia właśnie ze względów politycznych takiego uprawnienia. O tym się nie śniło Mariuszowi Kamińskiemu, Zbigniewowi Ziobrze, a takie właśnie przepisy, taki właśnie kierunek przyjmuje uśmiechnięta Polska Donalda Tuska. Także jesteśmy temu przeciwni. Uważamy, że to rodzi bardzo duże ryzyko nadużyć, a szczególnie jeżeli decydentami są takie osoby o ideologicznym, fanatycznym nastawieniu jak minister Bodnar. Dziękuję za uwagę. Proszę o zabranie głosu Bartłomieja Pajora.
Szanowni Państwo, dość traktowania obywateli jak przestępców. Dość tego braku transparentności. Najpierw narzekali na Pegasusa, który był stosowany przez zarządów Prawa i Sprawiedliwości, a teraz sami, ten rząd sam chce stosować Pegasusa i inne Zabiegi operacyjne, aby inwigilować Polaków. Zupełnie bezbronnych Polaków i zupełnie naszym zdaniem niesłusznie podejmowanych decyzji przez obecny rząd. Sytuacja niedopuszczalna, aby za wszelką miarę dopuszczać do tego, aby inwigilowany był każdy obywatel. Słusznie czy niesłusznie, oceni to najprawdopodobniej polityczny jakiś wysłannik pana premiera Tuska. Tak być nie powinno. Służby powinny mieć swoje uprawnienia, ale tych służb nie powinny, ale tych uprawnień nie powinny wykorzystywać w takich celach jak inwigilacja bezbronnych i niewinnych Polaków, a być może również polityków. To jest po raz kolejny hipokryzja obecnego rządu. Raz jeszcze przypomnę, najpierw narzekali na Pegasusa, a teraz sami tego Pegasusa w podobnych celach chcą stosować. Podobna sytuacja ma miejsce w opracowywanej w tej chwili, opiniowanej projekcie ustawy Prawo komunikacji elektronicznej, gdzie znowu służby dostaną najprawdopodobniej dodatkowe uprawnienia, aby bez zgody sądu można było inwigilować wszystkich Polaków. Naszej zgody na takie działania nie ma, to działania niczym służby bezpieczeństwa, działania ubeckie, na które Konfederacja absolutnie nie wyraża zgody. Konfederacja takim zamordystycznym działaniom sprzeciwiała się od samego początku naszego istnienia i będzie się sprzeciwiać. Polacy powinni być wolni, swobodnie poruszać się, mieszkać w swoich mieszkaniach, a nie bezprawnie a nie bezprawnie, aby służby miały możliwość wstępu do naszych mieszkań, samochodów, tak jak wspominał poseł Krzysztof Tuduj.